Hej widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj sobie przejdziemy do poziomu hak, linka i kotwiczka. Także jak widzicie, jest kolejna grywalna postać, także spoczko, spoczko, loczko, hak, linka i kotwica dokładnie, a nie kotwiczka. Jak kto woli, ja wolę mówić kotwiczka, ale no dobra. Lecimy sobie, jeśli ta ona ma kotwiczka, nie? I to będzie naprawdę, trzeba będzie... Aha, zobaczcie, tutaj jest taka jedna skrzynia ukryta. No tutaj trzeba się naprawdę rozglądać na boki. W sumie w Crashu cały czas trzeba się rozglądać na boki, ale tu tym bardziej, kurde. Tam już nic nie ma, nie, dobra, go tak zrobimy, a jednak nie. O, zabijcie mi go. Dobra. Aha, możemy też się tak przyciągać, no spoko. O! Pyk! No dawaj, Tauna. W ogóle tu jest mniej... Oj, ja to ominąłem. Mogę się założyć. O nie, dobra. Tu jest w ogóle mniej skrzyń niż w pierwszym poziomie. To jest... Dobra, ukryty klejnot, co w ogóle nie był ukryty, ale nie narzekamy, oczywiście. Ale zobaczcie, tu jest mniej skrzyń niż w ogóle kiedykolwiek mieliśmy. Dziwne. To też są takie statki, to jest dosyć mała mapa, ale co z tymi niewidzialnymi? Aha, tu była ta. Okej, dlatego nie widziałem. A dobra. O nie! Tego nienawidzę. Dawaj, dawaj. No chodź, chodź. Dobra. Pyk. Leżysz, mordo. Pyk, pyk i pyk. Ogłuszymy go. Aha, to się nie da. Dobra. To jest mój ulubiony sposób na zabijanie przeciwnika. Nie wiem, czy wasz test, ale chyba najbardziej skuteczny. Choć może zależy, jaki gatunek przeciwnika, że tak powiem. Czy ten gatunek jest na odległość, bo jeśli tak, to trochę nie, ale wiecie. To zależy. Myślę, że chyba sobie przejdziemy dzisiaj tylko ten poziom, chociaż nie wiem, bo on jest strasznie krótki, ale wiem, że następny jest za to strasznie długi, widzowie. Po prostu będzie krótszy odcinek i tyle, myślę. Po prostu. Ale dobra.
Pyk. Okej. Okej, życie. Ej, tu jest dużo żyć. No spoko. Wow, kurde, moja maska. Mogłam wyczekać, ale dobra. Aha, tutaj jakieś rekiny. Chciałam powiedzieć znowu szarki, ale dobra. Zresztą tu sięgnąć? Nie, tu będzie z tego. Aha, no i za bardzo czekałem. No ale dobra. Jedno żyćko, aby straciliśmy, także spoko. Spoko loko, mi się wydaje. No tu trzeba zdecydowanie i szybko. Czyli o właśnie tak. Tak samo trzeba ten większy wyskok robić. Teraz bym pewnie zginął, gdybym poszedł. No ale teraz nie, bo nam się udało. O nie, dobra. Myślałem, że nam się nie uda przejść i bym znowu stracił życie, ale mamy to. Łyk, łyk. Boże, czemu ja robię łyk, łyk zamiast hop, hop. Dobra, no hop, no. Pyk. Zacznij się, kurde. Dobra. Okej, tak działa. Teraz. Ojej, oj. Nie, proszę, proszę. No chodź tu. Dobra, leżysz. TNT może kotwiczką rozwalimy, chociaż nie ma sensu. Dobra. Wszystkie 81 skrzyń. Tu się strasznie dużo skrzynek zdobywa, kurde. Checkpoint. Boże, bym prawie nie zauważył tej skrzyni, gdyby nie ten przycisk R2 na tą skrzynią. To nam podpowiada i można też łatwiej zauważyć. No ja nie będę narzekał, bo to jest na naszą korzyść. Także no, jak najbardziej na plus. Jak to zrobić? Mam pomysł chyba. Nie wiem, czy to wypali, ale możemy się dwa razy skuć, także chyba spoko. Wypalił, ale jeszcze musimy wrócić. Tym wysokim skokiem. Dobra, ej, ale zobaczcie, tam jest już koniec, okej. No, 5 skrzyń, to w sumie się nie dziwię. Dobra, dawaj, dawać. Pyk. Okej. I dwie skrzynie nam zostały, okej. No w sumie tam jedna, na tej, nie wiem, na tym kółku i tam życie w końcu. No dobra. Ja to będę jakoś musiał z wyskoku to zrobić jakoś chyba. O właśnie tak.
Eyes on target.
Dobra, tutaj się musimy pobujać i pyk, żeby to chwycić. Dobrze, mamy to. I mamy Crasha i oczywiście siostrę Crasha. Okej, dusza artysty. <laughs> Ciekawe. Kontynuuj oczywiście. Okej.
<sighs> Thank you so much. Wait, Tawna? But you're different. You're not from our universe.
It's good to see you guys. It's been a long time for me.
Tana? Tana? Tawna.
We lost touch in your universe too, huh?
Tawna się pisze. No właśnie, Koko, Boże.
Yeah, you could say that. <laughs> What did we, like, die or something? What? No, nope, <laughs> no, no, definitely not. So how are things in your dimension?
The usual. A bunch of evil scientists attempting interdimensional domination.
Co jest? Ten Crash.
Huh.
Co nie wie, o co chodzi.
So, what you collecting?
<laughs>
Crystals? Gems?
Masks.
Ooh, fun. Well, good luck with that.
Wait, you're not coming?
Sorry, I fly solo. But I'll lend a hand where I can. In fact, I already have.
No okej. Pyk. O. O, niestety. A jak oni wrócą? <laughs> Dobra. Mapa wymiarów. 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 Okej, to jest ostatni poziom. Tutaj mamy Tanę znowu. To może to zrobimy, co? Jeśli ten odcinek, jeśli ta plansza jest taka długa, to może sobie zrobimy znowu poziom z Taną tutaj. I tyle. Dobra, założymy sobie oto tą skórkę. Myślę. No dobra. W ogóle nie wiem, czemu się nie... O, tutaj jest. Tutaj jest skórka dla Koko. Bo chciałem mówić, czemu mu w ogóle nie ma skórek dla Koko, ale to widzicie. Nie wiem, od czego zależy. Ale dobra. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Ale mi zimno, Boże. Okej, tam jest już jakieś nitro, widzę, trzeba uważać.
Okay, this place rules.
Jest no, można powiedzieć, że dwie... O kurde, ale bym tu nie zauważył. 100... No już 190, także... Na spokojnie chyba nam się uda. Ale no nie jestem pewien, tak. Jak gram tą Taną, to zawsze nie jestem pewien właśnie, bo zawsze może się gdzieś kryć właśnie ta skrzynia, którą można rozbić tą kotwiczką, co ma Tana. To dowód tutaj. Nie wiem, jak to rozbić teraz. No, dawać mi to.
Bo muszę to tak. Kurde. O, właśnie tak. Dobra, chodź tu. Leżysz. A checkpointa sobie weźmiemy. Okej, tylko uwaga, bo to nitro. O. Dobra. Dobra. O, no bo ja nie wiedziałem, że to będzie jeden raz. Ale dobra, mamy tutaj czeka przynajmniej. A jeden raz muszę pamiętać. O, o dawaj, dawać. O. O, mamy. Dobra. Jakimś cudem to dosięgnęliśmy, bo chciałem już mówić, że musimy zaliczyć zgon, czego byśmy nie chcieli. Ale dobra, udało nam się. Tam widzę życie po prawo. Dobra, 23. To jest życie. Gdyby je tak rozbić po prostu tą kotwiczką. No rozbij się, okej. Teraz my wchodzimy. No i tutaj się przyciągnąć. Aha, wiem jak to zrobić i o co chodzi. Zobaczcie. Musimy się odbić od tego TNT i ewentualnie tam dostać się do tego życzka, bo inaczej nie będziemy mieli jednej skrzyni. Albo by nam się udało kotwiczką. No ale dobra. To trzeba chyba tak. No nie. Kurde. No i co teraz, widzowie? Żeby to jakoś... O, zobaczcie, tam w ogóle jeszcze jest skrzynia. O, dobra. No co mamy zrobić z tym faktem, widzowie? A może gdybym skoczył na to, teraz bym się jakoś odbił, to chyba by nie było głupie, mi się wydaje. Ale nie no, chyba nie ma co. Chociaż gdyby tak. I chyba prawie było, nie wiem. Spróbujemy to zrobić. Dobra. Bo nie fajnie by było tak zostawić tej skrzynki, ale może po prostu sobie rozpoczniemy ten... Oj, co ja zrobiłem, Boże? <laughs> Ten poziom od nowa. Myślę, że to będzie dobra decyzja.
No sorry, że to tak robię, ale nagrywanie mało trwa. Gaz do dechy, okej. A to jest mały segment ten poziomu. Także spoko, ale nie wiem, jak to zrobić, widzowie.
Okay, this place rules.
Więc nie ma, nie. Ale tu jest ta skrzynia, muszę pamiętać. Tam gdzieś kolejna była. Muszę też pamiętać, czyli dokładnie tu. Czyli dokładnie tu. <laughs> Pyk, lecimy. Pyk. Ło! Tu prawie się skuł, ale sytuacja opanowana, dobra. Weźmiemy sobie oczywiście te tutaj checkpoint. 3, 4, 5 i tutaj 1. Dobra. No i kotwiczka będzie. Czy kotwiczka? Lina. Pyk. Leży. No i tam jest znowu ten moment, nie? I możemy na spokojnie sobie stać na tym TNT. I pyk. Może to trzeba tak od razu, jak się przyciągasz. A może stąd? No na spokojnie bym doleciał, ale myślę, że nie. Kurde. Ej, nie wiem, widzowie. Dobra, spróbujemy. O, udało nam się, dobra. To chillujemy sobie bomba teraz. Tam nie było nic na prawo, w sumie tak głupio, że nie spojrzałem, bo teraz mogę sobie zawalić. Ale dobra, mamy to chyba. 39 skrzyń, tak. Chyba powinno być tyle, nie wiem. Dobra, tutaj trzeba, mamy nitro, trzeba uważać tutaj tego ziółka, ja go trochę nie lubię. Pyk, w sumie kto lubi przeciwników w Crashu, ten niech się zgłosi. <laughs> O, tutaj ukryty klejnot i nawet dwie skrzynie, no okej. Okay. Dobra, to muszę przyznać, że nawet było ukryte, ale nie dla nas. Ale tutaj też trzeba to w odpowiednim momencie widzę. Teraz? O! No i dobra, zaliczymy sobie checkpoint, gdybyśmy mieli tutaj spaść mimo wszystko. Ale chciałem powiedzieć, że tego nie zrobimy, ale zrobiliśmy.
Także trzeba jeszcze raz to powtórzyć, okej, dobrze. Ten checkpoint w ogóle jest w Crashu i że go tutaj sobie uruchomiliśmy. Nara. Myślałem, że go spali, ale jednak jemu podłoga. Myślałem, że tu się da wejść, ale... Ojej, no tutaj muszę dobry mieć timing. Czyli teraz. Szybko, szybko, widzowie. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie. Teraz... Gdzie my idziemy? Tu! Go pokonać! Ojej. Sorki, to była moja mama. <laughs> Ale dobra. Mniejsza o to, skupmy się, żeby go pokonać, bo on mnie tak wkurza. No chodź tu, a nie się cykasz. O, dobra, leży. Tam, dobra, pyk. Okej, okej. Tutaj mamy skrzynię. No i tu też, wiadomo. Może sobie tak ją rozbijemy. Równie dobrze mogłem tę skrzynię też rozbić za pomocą kotwiczki, ale może by nie dosięgła, by dosięgła, tylko może by był problem z trafieniem. No okej. Okay. Tutaj się dostać. Aha, i przez to chyba był znak zapytania wtedy, jak uciekaliśmy przed tym wielkim tym. No to wszystko się wyjaśniło chyba. Ta. Ona to specjalnie zrobiła? Co by nie wiem. A i przez to. O, dobra, i znowu powtarzamy tą sekwencję, tylko że wtedy nie było nitro tu w ogóle, tylko były normalne skrzynie. To też jest chyba troszkę utrudniona wersja, no ale dobra. Tak czy siak ją sobie na luzie chyba przejdziemy. Mamy jeden zgon po na luzie. Dobra. Powiedzmy, że to też się liczy, jak on to rozbija. No raczej tak chyba. Dobra, dawaj, dawać. Ała.
Dobrze, dawaj, dawać. Dawaj, dawaj. O, dobra, tu jakiś śmietnik się wtedy cząsnie. O! Właśnie ten. I znowu jest do zdobycia ten, że może jakiś inny klejnot. No ale nie, dobra. To był jeden raz do zdobycia i tyle. Widocznie. W ogóle kiedy ten zielony wykorzystamy? Nie wiem. On rozbił nam życie, bo nam się zaliczyło. Okej, lecimy, lecimy. Dawać, dawać. Drrr, drrr, drrr. Dawać, dawać. Pyk. Ojej. Dobra, on to nam rozwalił. Ile mamy skrzyń? Okej, licząc z nitro, to chyba będzie. Najwyżej będę to powtarzał, ale nie, na bank będzie. 13 nitro w tym poziomie to jest tyle było. I... Aha. Jednej skrzyni nam zabrakło, tylko gdzie? Pewnie tutaj w trakcie ucieczki. Podejrzewam, nie no, chyba powrót, nie? A to od checkpointu nam liczy, bo jeśli od towny, to nie chcemy powrotu. Nie wiem, od kiedy to liczy. To może lepiej zróbmy kontynuuj. No dobra. Ale teraz pewnie jakaś skrzynka wyżej się po prostu nie liczyła, myślę. I przez to nie ukończyliśmy tego. Ale dobra, no. Jeśli wam się podobało, to... Aha! I w ogóle widzowie, zapomniałam wam o czymś powiedzieć. Tutaj najwyżej sobie, nie wiem, to wykonam poza nagrywkami, albo wcale, nie wiem. Raczej chyba wykonam, nie wiem. Gaz do dechy, dobra. No tego poziomu nie przeszliśmy pewnie w trakcie ucieczki, ale dobra. Mniejsza. W następnym poziomie oczywiście sobie przejdziemy oto tą planszę tutaj. Jetboard. Co? Jetboard. Co? Nie rozumiem tej nazwy, ale dobra. <laughs> Jeśli wam się podoba... Przepraszam, że jestem taki jakiś, nie wiem, ale jest późna godzina, także jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę do góry, suba na tym kanale. I widzimy się w następnym materiale. Pa, pa! O, o, o.